Filmuj, filmuj, filmuj. O! I to jest tego typu sytuacja na skrzyżowaniu. Tak jest. Regularnie co tydzień zdarzają się tego typu kolizje, aczkolwiek nie aż takie w zdarzeniu jak dzisiejsza. Niemniej jest to skrzyżowanie najbardziej wypadkowe w całym mieście. Chyba cały Wydział Komunikacji powinien sobie zdawać sprawę, urząd również. Bo jak sądzę, chyba obligatoryjnie jest to koszt ogólny społeczny, dlatego że ubezpieczyciele czy ubezpieczeni muszą ponosić za to koszty.
Jest to jedna z główniejszych dróg dojazdowych do szpitala.
Jedyna, która jest w tej chwili użytkowana i samochody skręcające do szpitala, czyli karetki pogotowia, z różną prędkością, w różnych sytuacjach. Zresztą jak widać, cała ulica nie posiada chodnika, nie jest przygotowana przede wszystkim do przyjmowania bezpośredniego ruchu karetek, które wjeżdżają na sygnale.
Czy pan widzi jakieś rozwiązanie?
Rozwiązanie, wydaje mi się, że tutaj powinno miasto się całkowicie zająć sytuacją na tym skrzyżowaniu. A przede wszystkim ogromne utrudnienia, jakie są przy skręcie w lewo, jadąc od ulicy Gerbera, skręcenie w ulicę Mickiewicza właśnie tworzy tego typu rezultaty i sytuacje, które notabene są tak nagminne, że ja, mieszkając tutaj na samym rogu w tym mieście od 40 lat, jestem żywym tego przykładem i obserwatorem. Wielokrotność zniszczenia mojego ogrodzenia to już nie liczę, bo szczęście, że jeszcze nie stał się jakiś konkretnie śmiertelny wypadek. Aczkolwiek w tej chwili w tym samochodzie jechało dziecko. Mogło być różnie. Więc zostawiam to pod uwagę i rozwagę naszych rajców miejskich, nazwijmy ich może w ten sposób, może bardziej będzie to odniesienie adekwatne od burmistrzów czy naczelników. Bo rajcowie kiedyś dbali o społeczeństwo, a jak widać dzisiaj nie przykładają do tego żadnej wagi.
Z tego, co tutaj widać, jest to droga powiatowa, czyli starostwo, a nie gmina.
Tak, ale to już chyba wespół zespół. My nie musimy tego jako mieszkańcy rozdzielać, że to jest gmina czy powiat. Jesteśmy mieszkańcami tego terenu. Mamy prawo się czuć w jakiś sposób bezpieczni i zabezpieczani. Nasze dzieci również, jak widać, dzieci, które również chodzą tą ulicą, można odwrócić jeszcze obraz i pokazać ulicę z perspektywy, że nie mają którędy się poruszać. No myślę, że wystarczająca jest to wypowiedź moja na ten temat.
Proszę powiedzieć, jak to się stało? Jak to się stało, że pan znalazł się tutaj właśnie w tym miejscu?
Jechałem do szpitala, proszę pana, jestem lekarzem.
Jest pan lekarzem, jechał pan do szpitala.
Tak.
I pan jechał od strony, od Piaseczna, rozumiem.
Tu, w tą ulicę skręcam.
Chciał pan skręcić w lewo w tą ulicę. I w tym momencie ktoś pana puścił, tak?
Puścił, tak, błysnął mi światłami, puścił mnie.
Mhm.
A tutaj leciał z bardzo dużą szybkością samochód, który no
Uderzył w pana i w tym momencie pan zatrzymał się na ogrodzeniu.
No uderzył. Zatrzymałem się na ogrodzeniu i
Nikomu się nic nie stało, na szczęście.
z tego co wiem, to nie.
Dobry, bo kierunek łapać, powinien się Dobry kierunek łapać, powinien się są się chwilę zapleczy, się coś nie... A nie, bo to lekarz jest.